Roczny plan mamy monitoringu lisów odstrzelonych przez myśliwych. W dniu 3 listopada odbywało się polowanie w jednym z kół limanowskich i odstrzelone lisy dostarczono mi do badania w kierunku wścieklizny. I w jednym przypadku stwierdzono wściekliznę i ja jako powiatowy lekarz weterynarii wdrożyłem stosowne postępowanie. W tej chwili jest wysłane moje rozporządzenie do wojewody, które będzie w następnym tygodniu zatwierdzone. Ja później powiadamiam wszystkie jednostki, czyli burmistrzów, wójtów na terenie, gdzie to było, zdarzył się ten przypadek i oni wdrażają postępowanie nakazowe. Będzie wydane przeze mnie rozporządzenie, które będzie ogłoszone w dzienniku urzędowym wojewody małopolskiego i tam będzie wyznaczony teren zapowietrzony i będą określone odpowiednie nakazy i zakazy. Najczęściej jest to teren 5-kilometrowy od ogniska stwierdzonej wścieklizny i ja będę to rozporządzenie rozsyłał, powiadamiał nadleśnictwo, wójtów, burmistrzów i oni będą musieli wydać, umieścić na drogach dojazdowych do lasu, prawda, tablice ostrzegawcze, że jest wścieklizna i zakazuje się wprowadzania zwierząt do lasu, w tym szczególnie psów, a szczególnie puszczania ich luzem. Po miesiącu czasu, jeżeli nie będzie nowych zgłoszeń, to rozporządzenie będzie odwołane.
Lisy to zwierzęta, które najczęściej są nosicielami wścieklizny?
Tak, w naszym przypadku lis jest prawie w 90% roznosicielem wścieklizny jako zwierzę dziko żyjące.